Siemanko, dzisiaj po raz kolejny pokażę wam kilka bitew, które zagrałem w Plutonie, ale nie byle jakim Plutonie, bo z Kamilem i z Blastem. Miłego oglądania. A i prawie zapomniałem, jak można zapomnieć o takiej rzeczy? Wesołych, zdrowych i spokojnych świąt, spędźcie te święta z rodziną, nie siedźcie przy wocie, tylko usiądźcie przy wigilijnym stole i po prostu spędzajcie czas ze swoimi bliskimi. Miłego oglądania. Przypominam o tym, że jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to należy zasubskrybować mój kanał, polubić ten materiał i zostawić komentarz z waszym nickiem, żebym potem mógł wysłać wam te paczki. A to nie, to dzisiaj nie.
Co, jedziemy? Lewo, prawo, środek?
W prawo chodźmy, co?
Dobra.
Tak o. Turbo nie masz?
Mam, ale połykałem akurat.
Okej.
Co? To chyba skracamy, czy nie?
Mówisz? No to chodź.
No, będzie mało czołgów. Ty nie masz blast tej bezety, nie?
No. Co?
Czego?
Tej spaczek.
A, to ostatnio mnie o tym uczyli, nie.
Ja daję snapa w 277. Weź lufę. <laughs>
To niezły snap, hehe. Patera.
<coughs>
Jeszcze z podpałką to.
O. Kto trafił?
Ja z podpałką.
Ja też trafiłem.
Aha.
Za 539.
Aha. Leopard na snajpie.
Co to za czołg jest kolejny jakiś nowy?
Czemu?
Ja TWPK staranowałem za 1000.
Ała! Ała, no strzelają.
O.
Idziemy dalej? Możemy jechać dalej?
Ja już nie zbieram. No tu jest leopard jeszcze.
Tam dużo, tam Progetto też jest.
Aha, wy...
I prok, no.
A moje HP. Rysiek, musisz zbierać.
No dobra. Znaczy ja mogę zbierać, ale... Nie wiem, czy jest sens tam dalej jechać.
Chyba nie. Raczej nie.
Możemy się stąd wrócić?
Możemy.
W garażu?
To środek chyba trzeba pojechać. Nie.
A.
Ja na spocie rotuję.
Widać.
Też.
O!
Czemu ty Blast nie skrosowałeś?
No to, bo chciałem dobyć damage. Dostałem.
<laughs>
Coś to ja nie ryzykuję.
Kto nie ryzykuje?
Mam w środek pojechać.
Tam ta setka jest, zaraz ci powiem.
Arta KD.
To 13 tam reszuję.
Jak to nie? Odpisuję. 277 snajperski czołg. Bo HP jest straszna lipa.
No.
Jeszcze my nie mamy nic, żeby zbierać.
Znaczy ja mam.
No ta, ale ja i Blast shotni.
Spokojnie, ogarniemy to.
No zaskoczyli mnie tą snajpą, co ja powiem.
A Mixem 4 masz.
Kurde, blind ostrzeliłem, akurat się prog zaświecił.
Dam w progę za sekundę. Tam. Ty bez kitu, to działo jest snajperskie.
Jezus, się przestraszyłem!
Arta KD.
No ale dał mi blinda?
Chyba losę będzie.
Aż podskoczyłem, dawno nie grałem w tą grę, jak dostałem blinda, to jak w horror.
Serio? Podskoczyłeś?
No.
<laughs> To nieźle. O, spota mam, TST jest na środku w tych krzakach tu. No wstawię to na YouTube'a. Taki jest plan, słuchaj. T-setka odjechała ze środka. Dobra, ja też wracam na bazę. Nie no, a tak na serio to co? Jutro muszę wstać o 6, bo mam o 7:20 pociąg do Konina. Jadę. Będę musiał pojechać do sklepu jeszcze ogarnąć jedną rzecz dla mamy. Jest jak jest. Nie wiem, co mam mówić. Ja nieogarnięty chłopak jestem. A co u ciebie, Luken? O, mi jest prościej się zapytać.
Jak w tym escape roomie?
Spoko było. No ja siedziałem w jakiejś windzie, ty, i śpiewałem Jadymy na...
<laughs> Ty.
I w pewnym momencie przestaliśmy jechać.
Blasta wpakowaliśmy do takiego wagonika, który ma tam, nie wiem.
Tam Ala by się ledwo zmieściła, ja tam musiałem wpełznąć.
No. No słuchaj, ja na całe szczęście jestem najwyższy i na długość się nie mieściłem. <laughs> To się cieszyłem.
Jakby to się zacięło albo dziwnie mnie ruszyło, to ja bym skończył ze świecą, zrobiłbym loda dla świecy, bo miałem ją totalnie pod
Dobra. Czemu masz problem z komputerem?
Co?
buzią.
No. Słuchaj, ciebie Małgośka nie wystraszyła, ciesz się, bo to nie było fajne.
No ciebie jakiś garnek wystraszył, a celula i że Jezuniu śpiewałem.
<laughs> Nie, mnie wystraszyło to, że Ala piszczała. Skąd? A. Nice. Szkoda, że bazę zaczynamy przegrywać. O, Arta.
O, ale nie źle aż, tak?
Spoko, że ja najlepiej zagrałem, a nie żyję pierwszy.
Mhm.
No.
Widać, że czeczeki.
Chcesz na HKD?
No.
Może skończę, może.
STRV strzelił.
Nie wiem, widzę, ale... Procesor, o, to... Ale to co, masz chłodzenie cieczą, czy co się tam stało?
O, to 6-2 dobiło.
Może pompka się zepsuła.
Nie, nie! STRV strzelił.
Arta KD, Rysiek!
Arta. STRV szotny.
Ja nic nie mogę zrobić.
Ja może nice. Tego AMX-a trzeba zdusić. Mam bicie na włas.
Ale beka.
Dobra, to 6-2 powinno go rozwalić.
Chyba.
Albo ja.
Masz pierwszy, nice. Jakbyśmy to skapowali?
Nie. Bo jest to seta.
No jest teseta, ale... A nie, on ma full HP. A, i to jest Pluton jakiś spoconych. Tak jak my. Teseta jest na środku tu.
No tu jest lob.
Aha, ale cię ominąłem. Cwaniaczku. Hehe. No, od tego trzeba zacząć, Luken.
Mam prożetę.
A, minus wydma.
Jak chcesz, Rysiek, to możesz przyjść jeszcze po towar dzisiaj.
Nie no, dzisiaj to już nie.
Bo ja jutro jestem do 13, bo potem jadę.
Ja też jutro jadę. O 7 mam ciaponga jednak.
Ja o 13:30 się okazało.
Dobry bocian. No ty... Ale mnie zaskoczył.
To...
Widzieliście te zmiany?
Tak, fajne będą. A to jest ta załoga, co jest na playu. W sensie na konsoli.
O.
Tam tego nie pokazywałem, ale tam jest tyle fajnych smaczków. Można zmniejszyć sobie RNG, coś tam, coś tam. Co, 1-2 dusimy? Czy miasto chcemy w pierwsze tempo przejechać i tutaj na crossa jakiegoś?
Drzewo mnie nie załadowało nawet.
Wczytacie dzisiaj? <laughs> Jest 10 sekund do bitwy.
Nie wiem. No wczuję tam.
O, jesteś, jesteś, jesteś. Co, jedziemy tu, żeby tam jakieś crossy mieć z tego nasypu, czy 1-2?
No...
<laughs> No to go.
Może 1-2 chyba, co?
Jak znowu zrobię 1500, to ja potem dowodzę. To wina taktyki, ja wiem. Co to jest? Jakieś czermle.
No to jest czołg, który ma taki magazynek śmieszny. Jedną pestką strzela 3. Czaisz?
Aha.
<laughs> Kurde.
Ej, to jest 277?
O, <laughs> dostał.
Ja tam nie wjeżdżam teraz. Za późno bym był.
279 tu, 279 tu. I grill na snajpie. Tego włoskiego TDK i WZ możemy... Kamil? I AMX?
A zaraz zrobię nasze K91.
Aha. To masz spota. CS, CS. WZ ucieka, spróbuję skończyć za sekundę. A, minus ściana. Grill jest jeszcze tu na półce. Właśnie dlatego to 1-2 jest tak...
Kurde, no ale nie sądziłem, że to pojedzie 277.
To znaczy, to i tak
I VZ.
nie dałoby nic. <laughs> Jak tu jest grill,
Nie,
To by nic nie
to...
no jakby ich nie było, to byśmy podjechali tu i wyciągnęli z tego.
dało. Aha. PS do mnie strzelił.
<laughs> Maliny i truskawki. Kupię jakąś zabawkę tak, żeby rodziców tam, wiesz, żeby głośna była. <laughs> Ja no, oczywiście się śmieję, nie robimy tak. Jak moi znajomi będą mieli dziecko, to nigdy nie kupię temu dziecku zabawki, która będzie hałasować, bo sam bym takiej nie chciał dostać, jakbym miał kiedyś dziecko.
Blas, podjedziesz do nas?
Ale to jest mało prawdopodobne.
Możemy coś tam zrobić w ogóle?
No, byśmy mogli wychylić na CS-a. Albo na 277.
To jadę.
Trójkę.
Aj.
Ten Lopar pytanie może długo trzymać.
No nie, jaki timing z tą WZ-ką.
Patrzcie, jak się teraz wychylimy w trójkę na CS, to on może zginąć.
Czekaj, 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 czekaj. Mam. Sorry, Blast.
Chodźcie, chodźcie.
No już, ja KD jestem. Tylko pod grilla będziemy pikować.
Nie. Kurde, VZ przeładowała. Musi VZ się wystrzelać.
Nic nie musi.
Spróbuję po włazach ją.
<laughs> O nie, Kamil.
Już nie wytrzymię w tą grę już.
Ja spróbuję zebrać. KD, KD. Co, w CS-a jedziemy?
Ładuję. No to ja będę patrzył Leoparda, wy możecie się wychylić CS-a, no. A możecie podjechać tu, pod to.
CS.
No, to jest
Nie, Blast! Czemu ty mnie wypychasz?
Chłopie.
Chłopie! <laughs>
No i CS mnie wychylił.
To nieźle. Ja tu przyjechałem, mam zero. No i nie, słucham. Taktyki do dupy.
No miasto by chyba bardziej oddało. Unlucky. To już nie to samo co kiedyś. Melina już bez formy.
Jak mi wszedłeś w dupę, to od razu trafiłem.
CS, CS, CS. <laughs> Jakie snapy dostał. Szkoda, że ten CS może tak overpikować. To jest dziwne, jak mamy STRV, a nie, nie mamy. Co ty mu robisz, Blast?
No słuchaj, no.
Ale timing. No ej. Za zero dałem w WZ. No.
No kurwa.
On to dał.
No to jest? Że udaję, że niby na niego nie patrzę, a patrzę na niego.
Kątem oka?
Pikuję, pikuję.
Ja cały czas widzę, ja mam oczy dookoła, ja głowy.
Chcemy go zoverpikować?
O no, krzyż! Nie możemy nic tu, ciężko, bo ja nie mogę spikować, bo on wtedy spikuje.
O, takie buty.
CS?
Ja widzę. No miasto musi coś zrobić.
Weź patrz tego CS-a.
No ciężko mam, wiesz?
Nie, tu on ma dobrą pozycję, ten 277.
O, CS shotny, nareszcie.
O, no i git.
Ale on tak powinien już wcześniej dostawać pestki, ja nie wiem, czemu ten STRV. Unlucky. O. Weszło. Nie wiem, gdzie to poleciało. KPZ skrócił. KPZ chyba będzie chciał to spuszować. On mi wygląda na takiego, co będzie chciał to zrobić.
277 podjeżdża.
Mhm.
Ale strzał.
VZ też tu podjedzie zaraz. Daj mi być z przodu, żebym to ja zebrał w razie czego.
Ja tylko chcę też oddać. To daj, tak, żebym ja mógł zagrać na wieżę.
KD jest?
Mam wraka.
Boję się tego VZ najbardziej. Uważaj.
Nie, nie, nie.
VZ. Ja gram zestaw pod Pluton. HP Turbo Dosu. Kurde, za zero dałem. On będzie overpikować? No, nie będzie. KPZ, KPZ, uważaj.
KPZ.
Dobra. I 277 overpikuje? Shot nie jest. Nie masz pechy?
Nie.
Okej. Okay. KPZ, uważaj, las.
Mogę już.
Nice.
Wydaj 277.
Wiem, widzę. Czemu ten STRV nie może nam skończyć tego 277?
Nie, on nic nie robi.
Grill jeszcze bez spota, on tu może dojechać w każdej chwili.
KPZ, dobra.
Spoko, wale.
O, KPZ dostał. KPZ jest szotny. No HK jest w sumie. Nie wiem, jak ten 277 jeszcze.
Minus 2 VZ.
Mhm. Ale mocarz. O, akcy mocni. Dobra, sorry.
Dobra, panowie. Teraz albo nigdy.
No.
No?
To co?
Co?
To co?
To co?
Co robimy?
<laughs>
Nie wiem, co robimy.
Albo prawo, albo lewo.
No prawo, go.
Prawo.
Chodźcie w lewo.
Co?
No dobra.
Nie.
Chodźcie w lewo.
Przecież tam jest Godzilla.
Nie.
No nie!
Nie.
Znowu?
Nie. No czemu my jedziemy na 1-2?
To wyjdzie.
A, wyjdzie.
Musisz być pewny siebie, no nie możemy tak grać niepewny siebie.
Jakbyśmy mieli 2-6-0, to by wyszło, ale mamy beczki, a nie 2-6-0.
No. No to co?
Go. O.
No nawet nie dojedzie.
Jak znowu od tego dostanę, to walę rage quita.
No ja jadę pierwszy, bo mam turbo.
Ta, no ostatnio też jechałeś pierwszy i co?
No.
<laughs> No, sorry, że spikowałeś w OHB w taki...
Zahamowałeś mnie. Ja miałem plan.
Się zdecyduj. Silnik? Czy co?
Nie no błagam, nie dostanę, nie dostanę.
<laughs> Kiedy FIFA kupujecie?
Po świętach. Może.
No i git. To chcecie jechać?
No ja, dymy.
No, jedziemy.
No nie zasłaniaj!
Matraka go złapie. Traka ma, traka ma. JKD, JKD, JKD.
Nice. Dobra, to przodujmy wszyscy.
Mhm.
Aha. No ja nie muszę.
<laughs> Dobra.
Nie no, strzeliłem, panowie, no gdzie?
O, jedzie! Jedzie, jedzie ochotnik.
O.
O!
O!
No i patrz.
To chodźcie, że spikujemy tego konia na środku, co?
No.
Możemy bić konia.
O, ho, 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 ho.
<laughs> Albo tego AMX-a, dawaj.
Czekaj, czekaj. No, aha.
No co, no miałem przestrzał, to strzeliłem. Aha, bo ja z heków strzelam! I...
Aha. No ja mam z takimi do czynienia grać.
Magazynek haków.
<laughs>
Z kim gramy?
O nie.
No co mi pchasz?
<laughs>
No co mnie pchasz? No jej!
No bilet masz!
No to ten mnie pcha z tyłu! Ten z hajkami, cholera jasna!
Dobra, idziemy.
Przecież to ty go najpierw popchnąłeś, a potem ja ciebie.
No bo ja go pchnąłem, żebyś ty mnie pchnął, nie pchnął.
Godzilla KD, jedziemy na nią, jedziemy, jedziemy, nie zatrzymujemy się.
No kurde, nie blokuj mnie.
<laughs> Dobra.
No jedź!
No spota mam.
No. Aha.
Coś przed
No jedź, jedź.
Ja też.
nami stoi.
TVP.
AMX 605.
Ale dzielimy damage, dobrze, dobrze.
HP minus.
Dobrze. VP -1 na mnie.
Tu jest AMX.
WZ5A jest przed nami też.
O kurde.
VP ładuje jak coś.
Jadymy, jadymy!
Ja go ramuję.
Ej, wystarczy nam pestek?
No pewnie.
No dobra. Kończę.
Ramuję też, dobra.
TVP?
TVP, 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 TVP. Ja go ramuję!
Ej, to jest widz z czatu chyba.
Aha.
Siema Filip. Tu jest trzynastka jeszcze.
O, małś.
Jadę po bata.
Idziemy, idziemy.
O, spota mam.
No widzisz pewność siebie, panowie, to jest to!
I co? Tak narzekałeś?
Melina!
Tu nie mamy 260.
O kurwa! Ła, no przepraszam, nie zauważyłem was! O nie, TV... O nie, ła!
157 to jest.
Czekaj, bo się zapewnie się poczułem i...
Spokojnie, oddychaj i mów.
Dobra, nie polosowało mi, wywalone.
No, o, no tak.
Ej, dobra, on chyba ładuje.
No tak, no on we mnie, no i ja zasłoniłeś.
JKD.
Ja mausa zbiorę. Strzelił. A ty od jak pancera zabrałeś, widzę.
Spoko, no. Za zero to tak można.
<laughs> Jest 13 105.
Nice. Masz coś jeszcze?
No coś mam.
Ja już nic.
O, weź mi zraj zrobić.
O, on strzelił.
Aha. No,
Idę po MX-a.
no i taka super bitwa, jak powiedziałem, że super, to się wszystko.
<laughs>
Dajcie dlatego, co ma najmniej damage'a. Ile macie damage'a? <laughs>
Ja mam 1500.
Ale masz dużo killi, Rysiek.
5.
Aha.
A strzelałem na HEK-ach. Z kim ja gram?
A ty ile masz?
A kto pytał?
<laughs>
Ja nie będę was ośmieszał. No odsłoń mi chamie, bo przecież... No, dziękuję.
Dzięki bardzo za 7 miesiąc subika, witam serdecznie. Dzięki za supporcik.
Dobra, mam damage.
Witam serdecznie.
Duży mam.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa.